Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w kolejnym wydaniu programu naszej Credit Union. Rozpoczynając program, chcemy powrócić do obchodów osiemdziesiątej pierwszej rocznicy napaści Związku Sowieckiego na Polskę. siedemnastego września, w dniu rocznicy tych tragicznych wydarzeń, w Warszawie odbyły się uroczystości upamiętniające wypełnianie przez Moskwę paktu Ribbentrop-Mołotow, realizującego kolejny rozbiór Polski.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako pierwsi zaatakowali nasz kraj Niemcy. Kilkanaście dni później, siedemnastego września, granice Polski przekroczyli Sowieci.
To były dwie napaści. W zupełnej zgodzie żołnierze niemieccy i tak zwani radzieccy atakowali Polskę od zachodu i od wschodu.
Przypomina historyk Piotr Boroń. Polska była pierwszą ofiarą drugiej wojny światowej. Podwaliny pod wybuch wojny rzucił pakt Ribbentrop-Mołotow, czyli w praktyce pakt Hitlera ze Stalinem, mówi historyk doktor Marcin Paluch. Treść dokumentu oznaczała, że dwa mocarstwa chcą podzielić między siebie nasz kraj.
Hitler i wojska niemieckie, i gdyby nie miały układu Ribbentrop-Mołotow, nie wiadomo, czy by w ogóle w trzydziestym dziewiątym zaatakowały.
Agresja Sowietów była zemstą za naszą zwycięską Bitwę Warszawską sprzed stu lat, mówił podczas dzisiejszych uroczystości rocznicowych w Wytycznie prezydent Andrzej Duda.
Stalin nigdy tego nie zapomniał. Nie zapomniał tamtego wstydu, nie zapomniał tamtej przegranej, nie zapomniał tego, jak Polacy pędzili jego i jego żołnierzy. Ta zemsta była straszna, okrutna, nieludzka. Była ludobójcza.
Dążono do wymordowania polskiej inteligencji, a przez to do unicestwienia polskiego narodu w przyszłości. To wszystko się jednak nie udało.
Nie da się zamordować pragnącej, marzącej o wolności, niepodległości Polski.
Zaznaczył prezes I P N doktor Jarosław Szarek podczas uroczystości otwarcia wystawy dwadzieścia czterdzieści dwadzieścia, czyli od Bitwy Warszawskiej do Katynia w Centrum Edukacyjnym I P N.
To był taki pomysł, żeby tutaj w centrum Warszawy stworzyć, przypomnieć, odtworzyć Las Katyński, ożywić te postacie, które, które najpierw Z dobrym skutkiem walczyły z bolszewikami w roku dwudziestym, a potem były bezlitośnie mordowane w dołach katyńskich.
Że dziś w kolejną rocznicę agresji Z S R R na Polskę upamiętniono świętej pamięci Wojciecha Ziembińskiego, głównego inicjatora budowy pomnika poległym i pomordowanym na wschodzie. Przy monumencie odsłonięto tablicę poświęconą jego osobie. List do uczestników uroczystości w Warszawie skierował premier Mateusz Morawiecki. Odczytał go szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jan Józef Kasprzyk.
Ten żołnierz wolnej Polski po wojnie wciąż toczył bój o suwerenność. Był orędownikiem prawdy i pełnej niepodległości. Te idee, którym poświęcił życie i za które tak wielu życie oddało.
Prawda historyczna o wydarzeniach sprzed osiemdziesięciu jeden lat musi być pielęgnowana i przekazywana następnym pokoleniom. Tym bardziej, że zarówno przed laty, jak i dziś fakty dotyczące agresji Sowietów są tuszowane, na co nie możemy pozwolić, podkreślił dziś prezydent.
Dzisiaj sowiecka, wcześniej, a dzisiaj rosyjska propaganda próbuje nazywać tamten brutalny akt sowieckiej agresji ochroną dla mieszkańców Białorusi, Ukrainy. Wszyscy doskonale wiemy, że to nieprawda.